Hej, cześć, witajcie, ja Oes i witam Was w pierwszym odcinku naszego maratonu z kalendarza adwentowego, który będzie się ciągnął od 24 od tego dnia po 24 grudnia, więc tak. Dzisiaj no, otworzymy dwa okienka i przypominam, że jest to numer katalogowy 75245 tego zestawu. Tak więc otworzymy sobie tymi oto nożyczkami nasz kalendarz. Tak więc zaczynamy. No i też trochę dopowiem, że tak wygląda tył naszego kalendarza adwentowego. Tył, a boków nie będę pokazywał, gdyż już każdy zna. A teraz se mój kalendarzyk adwentowy odpakujemy. Widzicie, że będzie tak trochę nudno i będzie to taki unboxing. O, okej. Poszła jedna taśma. I teraz druga. Dobra, trochę to zajmie, więc krótkie cięcie. Dobra, poszło, było to banalnie proste. I teraz, jak wiecie, odwracamy kalendarz i naszym oczom ukazuje się takie oto piękne rzeczy. Tak więc zniżamy kąt kamery i bierzemy się za otwarcie. Jakoż iż mamy 2 grudnia, to otworzymy dwa okienka. Tutaj mamy numerek 1. I co tam naszym oczom się ukaże? Gwiezdny Niszczyciel. Tak więc ja się biorę za składanie w tej małej dosyć instrukcji. Tak trochę to jest tego minus, gdyż takie instrukcje są dosyć małe. I to składam. Tak więc kolejne cięcie. No i cóż, tak wygląda nasz pierwszy prezencik. Jest to Gwiezdny Niszczyciel najwyższego porządku. Ma tutaj taki oto oczywiście silniki, tutaj ma kokpit, znaczy mostek, no i cały sam statek pojawia się w formie Lego w 2017, gdzie był jeszcze Snoke w tym zestawie, to była też pierwsza edycja tej figurki. I cóż, ogólnie prezencik fajny, taki lekki na sam początek, tak, a później się to nam rozkręci. Tak więc to był nasz pierwsze okienko, a teraz czas lecieć do drugiego. Dobra, tutaj mamy nasze drugie okienko i co się tam u nas skrywa?
Statek Kylo Rena. O, mamy jakiś dzisiaj maraton zestawów z nowej trylogii, więc znowu cięcie i biorę się za składanie. A tak oto wygląda nasz statek Kylo Rena. Pojawia się on w siódmym epizodzie Gwiezdnych Wojen, też w ósmym się pojawia i w tym roku dostał on reinkarnację i jest ona bardziej poprawna z tym filmowym. I tak. Co tutaj można zauważyć, to to, że ma rozkładane skrzydła i wrotkę. Tak, dziwię się, czemu to wykorzystano, chociaż to pewnie służy do silników. No i czerwoną szybę i w kolorach czarnym, jak nasz mistrz Ren. No więc statek bardzo fajny. Powiem tak, modele na sam początek kalendarza adwentowego wyglądają super, taki na dobry początek, nie za mocne, nie takie za słabe, tylko takie przeciętne jak na razie, ale nie oznacza, że są słabe. I ten odcinek będzie jedyny, w którym otworzę dwa okienka. Codziennie od tej pory do 24 grudnia będę otwierał po jednym okienku, więc wyczekujcie odcinków. Ja już się z Wami żegnam. Był z Wami Oes i narcia.